Cześć, witam Was w pierwszym filmie na tym kanale. W tym filmie chciałem Wam omówić, jaki będzie pojawił się content na kanale. Powiem też coś o sobie, powiem, kiedy będą się pojawiały materiały i czego one będą stricte dotyczyły. Zapraszam do oglądania. Cześć, witajcie. Ja nazywam się Wiktor, a i kolarstwa i kocham kolarstwo, jeżdżę parę lat i zebrałem przez te lata dużo wiedzy na temat różnych rowerów i chciałem Wam ją na tym kanale przekazać w postaci recenzji, oględzin, ogrywek, ciekawych nagrywek dotyczących rowerów. Jest mi bardzo miło, że do Was tutaj mówię i mam nadzieję, że stworzymy bardzo fajne community. Filmy będą pojawiały się co niedzielę o godzinie 15 i będą to filmy długie, najczęściej po 30. No, myślę na razie tak do 30 minut, ale później to już się zobaczy. Według mnie później będą te filmy coraz dłuższe. I tak, czemu będą się pojawiały tylko raz w tygodniu? Już uprzedzam jakiekolwiek pytania. Będą się pojawiały tylko raz, ponieważ ja mam też szkołę, mam dużo swoich zajęć i montowanie filmów też dużo czasu zajmuje. Wiem, bo montuję dla Was kolejny vlog i to taki bardziej pierwszy vlog z Kellysem URC 90. Tyle mogę Wam zapowiedzieć. I na Instagram będą pojawiały się też różne fotki z następnego filmu. I tam już tego montażu będzie dużo. Tutaj akurat jest stricte pogadankowy film. Bardzo miło mi się do Was mówiło. Zalecam już od razu do zasubskrybowania, zalajkowania i naciśnięcia dzwoneczka, ponieważ będzie pojawiało się dużo ciekawego kontentu związanego z rowerami. Wy się trzymajcie, bądźcie zdrów. Cześć.